Jak pan starosta ocenia tegoroczny jubileuszowy turniej szkół powiatowych?
Panie redaktor, jest to dziesiąty jubileusz, bo tak można nazwać. Wspaniale, no co to można mówić. Rozpoczął ten turniej, rozpoczęły ten turniej dzieci szkoły specjalnej. Pani redaktor obserwowała to coś pięknego, ten ich występ tych dzieci szkoły specjalnej tak spowodował, że atmosfera tak powolutku rosła, rosła, rosła. Dopiero jak te takie różne, prawda, występy były, szczególnie te kabarety, mogły po prostu powalić każdego. Cieszę się bardzo, że taki turniej jest, ale zastanawiamy się, czy, czy nie zmienić tego turnieju w przyszłym, w przyszłym roku, ponieważ już ta młodzież już na takich jest szczycie, że możemy jeden rok odpuścić i zrobić tak zwany przegląd zespołów, przegląd szkół, żeby to po prostu trochę dać im oddechu, bo taka tu jest rywalizacja, no i ta, i tu, i tu. Kto zwycięży, nie wiem, ale atmosfera jest wspaniała i z tego się jako starosta powiatu mrągowskiego cieszę, kibicowałem wszystkim szkołom, biłem dla każdej szkoły brawa.
Wojciech Malajkat, dyrektor Teatru Syrena w Warszawie i twarz powiatowego turnieju szkół w Mrągowie. Panie Wojtku, jak pan ocenia tegoroczny jubileuszowy turniej szkół w Mrągowie?
Robimy ogromne postępy. Mówię robimy, bo ja czuję się jednym z elementów tego turnieju. To jest coraz wyższy poziom, to są coraz większe ambicje, coraz fajniejsze propozycje. Jestem dumny ze swojego miasta i z młodych ludzi.
A czy możemy już zapytać, czy pan ma swojego faworyta? Czy jest taka szkoła, która podbiła właśnie pana serce?
Ja staram się tego nie robić, żeby nie, nie być stronniczym. No, mam sentymenty swoje i to jest jasne, ale chyba dosyć jednak obiektywnie to oceniamy. No, w tym roku wygrało liceum ogólnokształcące, a zaraz potem jest zespół szkół numer dwa, ale w tym roku też fantastycznie, bo na pudle z, z, znalazły się wszystkie szkoły, bo ex aequo, Baza i zespół szkół zawodowych mają trzecie miejsce. Bardzo się z tego cieszę, to oznacza, tak jak mówię, to podnoszenie nieustanne poprzeczki.
I na koniec pytanie, co dla pana oznacza przyjazd tutaj do Mrągowa i oglądanie mrągowskiej młodzieży i ich talentów?
Przypominam sobie siebie sprzed tam trzydziestu paru lat, kiedy sam brałem udział na tej scenie w takiej rywalizacji. I cieszę się, że nic się nie zmienia, że duch w narodzie nie ginie.
To wy podbiliście serca jury i ten oto puchar, który trzyma pan dyrektor, trafił do rąk pierwszego liceum, można powiedzieć, że po ładnych kilku latach.
No po ładnych kilku latach. W tamtych latach lepsi byli sąsiedzi, a w tym roku my jesteśmy najlepsi, bo myślę, że jednak mieliśmy taką przewagę we wszystkich kategoriach, że zasłużyliśmy sobie na ten puchar. Wielkie ukłony dla dzieciaków, to jest ich zasługa.
I jak to wygląda? Co dla pana uczniów oznacza taka rywalizacja jak dzisiaj na scenie Centrum Kultury i Turystyki?
Myślę, że możliwość sprawdzenia się z innymi i sprawdzenia, na co ich stać, bo ich stać na jest na bardzo dużo. I ja się cieszę, że, że tak się sprężyli w tym roku. Tak im bardzo zależało na tym, żeby ten puchar do nas wrócił.